Ależ my z Wiesiem mamy dobrze. Panie prześcigają się w wymyślnych śniadankach. I już za chwilę można ruszać. Startujemy. Z Dolnego Smokowca skręcamy w kierunku Cesty Slobody. I od razu taki widok na rozpoczęcie trasy. Plus znowu pogoda jak marzenie. Naprawdę nie wiem, kto za tym stoi i w czyim to jest interesie. Opuszczamy Smokovec. I popylamy chwacko do Tatranskej Polianki. Na wjeździe na cyklostradę szlabanik. Ale oczywiście bajkom to nie straszne. Śmigamy boczkiem i grzejemy do góry. Jak ja zazdroszczę Słowakom. Znaczek C na drzewie pokazuje, że to zupełnie legalna rowerowa droga i Tatry nie ucierpią. No chyba że wybuchnie bateria w e-bajku. Trasa ma niecałe siedem kilometrów, nachylenie średnio tylko dziesięć procent, ale są też odcinki po piętnaście osiemnaście procent. No i w sumie sześćset sześćdziesiąt siedem metrów pod górę. To najwyżej położony w Tatrach asfalt. I jak widać, ci, których nie popycha wynalazek Petera Barlowa, męczą się okrutnie. Stąd czerwone twarze i ciche pod nosem: możete to urobić, nie je to daleko. Ho, ho, jesteśmy już całkiem wysoko. O rany! Mimo że jesteśmy na wycieczce geriatrycznej, Gosia wyprzedza słowacką kadrę narodową. Chyba wszystkich wzięło na ambicje, bo kręcą jak wściekli. No ale ile tak można? Czas na mały popas. Oczywiście w cieniu, bo słoneczko obdziela nas kwantami aż za bardzo. Posuwamy dalej kolejne kilometry. A niektórzy nawet z naddatkiem, z fantazją kręcąc kółeczka.
A co tam, Dorota, pokazujesz? A, góry. O, nie zauważyłem. O nie, nie, nie biorę turystek na ramę. Daleko jeszcze. Ostre, skalne baszty zdają się wisieć nad doliną. Ale już widać schronisko. I oto jest Sliezky Dom. Hm, piękny inaczej. Ale to właściwie luksusowy hotel. Za to z pięknym widokiem na Velicką Dolinę. I turkusowe oczko Velickiego Plesa. Daliśmy chwilkę odpoczynku lekko zmęczonym nogom, a sporo już wydrenowane akumulatory dopiero łapią oddech. Czadowy widok na Velicką Dolinę. No i tysiąc sześćset siedemdziesiąt metrów zaliczone. Ostre górskie powietrze najwyraźniej działa narkotycznie. Albo to jest jakiś krążący wirus. Lekarza! Na szczęście dziewczyny szybko wyzdrowiały i rundka dookoła szmaragdowego stawu. Jeszcze parę foci z serii Tu byłem, pod Velickim wodospadem, w tym ta nieliczna, gdy stopy dotykają ziemi, i wracamy pod hotel. Tanap pięknie ubiera drogowskazy w czerwone czapeczki. A gdyby jednak ktoś się zgubił, zawsze może zapytać przewodnika. Niestety najwyraźniej też zarażony tym górskim wirusem. Skatowaliśmy się tym łażeniem, zatem należy się co nieco. Catering mamy wyborny, po prostu full wypas. No i nie ma nic lepszego jak marcheweczka. Ostatnia welicka panoramka. I szorujemy na dół.
Ach, jakaż to była frajda! Siedem kilometrów szumu opon i delikatnego aromatu palonych klocków hamulcowych. I okazuje się, że hamulcowe tarcze produkują po dotknięciu bąble. Ale czasami nie sposób tylko ciąć na dół i musowo trzeba stanąć, żeby coś pstryknąć. Docieramy na dolny parking. O, tam byliśmy. Skręcamy na południe. I teraz tniemy tym razem na Niżne Tatry. Ale wystarczy się obrócić i wciąż widać te wysokie. Mijamy Gerlachov i tu można poczochrać niedźwiedzia, a nawet przybić mu piątkę. Dojeżdżamy do nieciekawego przemysłowego miasteczka Svit. Niepozorna pizzernia, ale nie ze mną te numery. Można się ukryć, ale w internecie jest wszystko. Schowana na tyłach brzydkiego budynku pizzernia miała świetne recenzje. Co prawda psom i rowerzystom wstup zakazany, ale miła pani wpuściła nas wyjątkowo, czyli wynimocnie. A pizza zgodnie z oczekiwaniami okazała się wyborna. Rowerową ścieżką szorujemy wzdłuż rzeki Poprad, a potem odbijamy między zielone pagórki. A teraz kros przez te trawki. W tym miejscu cudem uniknąłem śmierci, niemal zamordowany przez rowerowe towarzyszki. Bo kto to widział, żeby na koniec dnia czołgać ludzi po takich stromiznach, w dodatku przez te doły i po trawach. Ale w końcu jesteśmy na szczycie narciarskiego wyciągu Lućivna. Towarzystwo od razu zaległo. O rany Julek, ale widok.
Tu dostałem od Wiesia pochwałę przed frontem, że jednak warto było się tu wdrapać. Można by tak patrzeć bez końca. I tak mi się skojarzyło. Po słowacku bardzo proszę w sensie grzecznościowego zwrotu brzmi nieco niezwykle. Zatem odpowiadam malkontentkom wjazdów rowerem po narciarskim stoku. Nech sa páči. O, tę focię to muszę oprawić w ramkę i na ścianę. Ale czas ruszać dalej. I nie ma wyboru, znowu po trawach. Pieszym szlakiem zjeżdżamy po południowej stronie wzgórza. Zaczyna się Dolina Łopuszna. Fantastyczny asfalcik łagodnie pnie się pod górkę. Łopuszna Dolina to malownicza dolinka z piękną ścieżką wijącą się wśród pachnących żywicą sosen i leśnych polanek. A na końcu doliny jest długaśny zjazd. Miałem jeszcze w planie prześliczną terenową dróżkę na Kriżowy Wyrch z kapitalną panoramą Tatr. Ale ponieważ dziewczyny chciały mnie już udusić po wjeździe na Luciwną, odpuszczam i jedziemy prosto na nocleg. Mimo wszystko szuterek, słoneczko, zielone łąki, też jest bajkowo. Ale zemsta za brak wykonania planu przyszła szybko. Na tym szuterku Gosia się wywaliła. Na szczęście rower cały. A zakrwawioną skarpetkę się wypierze. Oto już nasze Spisske Bystre. I jest nasz nocleg. Apartament Adana. A na szczycie budynku sklepik Mlieko i Chlieb. Przy wejściu była komiczna sytuacja. Menedżer Martin bardzo miły i tłumaczy nam, jak dojść do pizzerni. Z apartamentu wyjdziecie na zewnątrz, co brzmiało tak. Z apartmana pójdziecie won. <laughs> W tym momencie dziewczyny parsknęły śmiechem. Martin był kompletnie zdezorientowany, ale był dzielny.
Zakończenie dnia w wioskowej pizzerni Colombiana. Szczęki nam opadły do kostek, gdy weszliśmy. To w końcu mała wioska, a tu eleganckie kanapy, stoliczki, miłe kelnerki. No to do dzieła! Mojito, Aperol, Szaris, a potem borowiczka. Ale wszystko kulturalnie, z umiarem.